Czy te certyfikaty przełożyły ci się na zarobki? Jak to u ciebie wygląda? Czy czujesz, że to jakoś wpłynęło na to?
To jest naprawdę trudne pytanie. Jak sobie analizowałam tą swoją karierę, tą swoją ścieżkę kariery dotychczasową, to certyfikaty, ja myślę, że one otwierają nowe drzwi. Na zasadzie, jeżeli w ofercie jest na przykład taki standard, że musisz mieć certyfikację z tego i z tego, to bardzo często on ci właśnie otwiera drzwi do dostania się na tą rozmowę i dostania tej oferty pracy, bo masz na przykład jakąś certyfikację. Więc to w jakiś sposób się przekłada na pewno na zarobki, ale nie powiedziałabym, że ma kluczowe znaczenie. I jak sobie patrzę z perspektywy czasu, to aż tyle certyfikacji na pewno nie jest potrzebnych, żeby zwiększyć swoje zarobki. Myślę, że skupienie się na jednej, dwóch i budowaniu swojego doświadczenia to jest lepszy pomysł niż robienie miliona certyfikatów.
No ja tak chyba też nie mam żadnych konkretów, w sensie, żeby mi to w jakikolwiek sposób wpłynęło, mówiąc szczerze, na zarobki, bo nie pamiętam, żeby podczas jakiejkolwiek rozmowy rekrutacyjnej, miałem ich z kilkanaście pewnie w całej swojej karierze, ktokolwiek o to pytał, może jakoś tak na początku, rzeczywiście może zwracał ktoś na to uwagę, ale na żadnym dalszym etapie nikt jakby nie pytał mnie o jakiekolwiek certyfikacje, poza właśnie tym elementem ewentualnie pracy przy publicznych jakichś projektach czy grantach, tam mogło mieć to po prostu jakiś dodatkowy małą zaletę, ale tak, żeby na jakimś dalszym etapie to kurczę jednak nie.